Cześć, jestem Karol, witam Was po godzinach w Bros Racing. Dzisiaj przedstawię Wam najważniejsze różnice pomiędzy nową czterysta pięćdziesiątką a tą z poprzedniego roku. Motocykl jest e, zupełnie nowy, jest także węższy w okolicach chłodnic o e, pięć centymetrów, to jest naprawdę dużo. E, już e, nigdy więcej nie zobaczymy wlotów powietrza dochodzących z przodu. Teraz motocykl czerpie powietrze e, spod siedzenia i zasysany jest e, obok zbiornika, nad zbiornikiem e, do filtra powietrza. Jest nowa linka gazu, e, na której producent zaoszczędził kilkaset gramów. Widać na oko, że jest dużo cieńsza. Mamy także zestaw nowych wyłączników, nowy przycisk startera, nieco obudowany, żeby przypadkiem go nie wcisnąć podczas jazdy. Mamy także nową gąbkę kierownicy i nowy zespolony przełącznik wyłącznika ze zmianą map, a także z procedurą startu. Ten przełącznik zastępuje trzy stare przełączniki i dzięki temu mamy teraz jeden. Procedura startu teraz ma różne zakresy i możemy sami ustawiać i dopasowywać sobie limiter obrotów w procedurze startu poprzez łączenie się przez Bluetooth z naszą maszyną. Mamy nowy setting w zawieszeniu przednim, setting w tylnym. Mamy teraz pokrętła do szybkiej regulacji kompresji. Mamy także nowe uchwyty podnóżków, które teraz są aluminiowe, wcześniej były stalowe. Na tym także jest zaoszczędzone kilkaset gramów. Kosz sprzęgła jest podniesiony do góry, dzięki czemu dostęp właśnie do sprzęgła jest dużo łatwiejszy, dźwignia hamulca nie zasłania dekla sprzęgłowego. Nowy siłownik sprzęgła, który jest przystosowany do hydrauliki, będzie dostępny niedługo z akcesoriów Getra. Motocykl ma teraz więcej mocy, ma około dwóch koni więcej w górnym zakresie obrotów. Dolny zakres i środkowy pozostał bez zmian. Na moje oko taki motocykl prowadziłby się bardzo ciężko, jeśli w dolnym zakresie miałby zbyt dużo mocy, a sześćdziesiąt koni w terenie naprawdę wystarczy. Mamy nowe sprzęgło, na którym zaoszczędzono kilkaset gramów, nowy korbowód, który jest teraz na panewce i wiele, wiele innych zmian. Wszystko po to, żeby zaoszczędzić masę. Jeśli podobał się Wam nasz materiał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, jakie materiały chcielibyście zobaczyć w przyszłości. Z takich widocznych zmian rzuca się w oczy linka sprzęgła, która jest teraz dużo cieńsza.